Siema, dzisiaj pokażę wam taki fajny sekrecik, który znalazł mój kolega. Znaczy na YouTubie znalazł i mi podesłał, więc tam link do oryginalnego filmiku będzie w opisie. Yy, żeby odkryć ten sekret, trzeba wejść na otwartą strzelnicę. Najlepszą postacią do tego sekretu wydaje mi się Jett, jest najłatwiejsza. Jest to tryb taki easy. Yy, Jak ktoś chce, wydaje mi się, że można na każdej postaci to zrobić, ale no Jetka to jest no najłatwiej. Yy, odwracamy się tam właśnie ze spawna, idziemy w tą stronę, tutaj jest ten portalik i tutaj, gdzie są te graffiti, widać takie odciski stóp i rozpoczynamy szkolenie. Jest to taki parkour, jak widać. Na Jetce jest to bardzo łatwe, bo wystarczy e, albo ta spacja też bardzo pomaga, albo możemy w razie czego, jakbyśmy spadli, możemy po prostu się z Q wzbić w górę. No na pewno mi się nie uda za pierwszym razem wszystkiego zrobić, a tutaj w ogóle... O, tak mi się wydaje, że to trzeba zrobić. O, i na pudło. Nie jest to naprawdę, nie jest to łatwy parkour. No właśnie. Ja niestety będę sobie ułatwiać pewne rzeczy, ale no na pewno da się zrobić to na każdej postaci. O Boże. O Boże! No. Tutaj skoczyłem, tutaj teraz trzeba... I co w przypadku punktu kontrolnego? Można tutaj w ogóle zresetować, jakby ktoś chciał od nowa, ale też wydaje mi się, że jak spadniesz... No, no, no. A tam co jest? No, to cię cofa do, do tutaj, do punktu kontrolnego. I na końcu jest bardzo fajny sekret, który wam pokażę, jak przejdzie się cały parkour. Yy, są dwa znaczki oznaczenia. Stópka, kierunek stópki oznacza, gdzie mamy teraz iść, i rączka, która oznacza, że coś jest tak jakby, jak tutaj jest rączka z prawej, to znaczy, że musimy tutaj w prawo skoczyć. O, o kurde, no nie! No, i tak to będzie wyglądało. E, no, nie idzie mi zbytnio ten parkour. Jeszcze nie wiem, w Valorancie tak nieprzyzwyczajony jestem do takiego skakania. Kiedyś sobie skakałem sporo w Minecrafcie na parkurach, to było fajne, nawet okej mi szło, ale tutaj jest w ogóle inaczej, inaczej się wszystkim operuje. Dobra, tutaj po lince na górę, jak widać. Tutaj jest taki fajny, zniszczony dach. I musimy przejść tutaj. Tutaj jest punkt kontrolny kolejny. Zeskakujemy tutaj. Jak widać, jesteśmy nad tym obszarem, z którego zaczynaliśmy. No i tutaj tego, kurczę, no nie wiem, jak jest ktoś w stanie to zrobić. Nie wiem, może ja coś tutaj ominąłem, ale mi się nie wydaje. O. O. No wskocz tu. Hm. Dobra, trochę sobie będę ułatwiać, żeby nie trwało to nie wiadomo ile. E, bo chcę wam pokazać cały parkour.
No. Kolejny punkt kontrolny. Tutaj czasami można się pogubić, ale właśnie jeżeli się rozumie te znaczki... Ło, kurde, ale mi wyszło. A teraz gdzie trzeba było? No stópka po... Aha! O kurde. Jeszcze raz. Tutaj. O, udało się. Okej. Lecimy, lecimy dalej, lecimy, nie śpimy. Okej. O kurde. A pomogłem se. On się, ten parkour robi się coraz trudniejszy. Tutaj jakby końcówka jest na samym szczycie tego. Ale... W sensie, no tam no, jeszcze wyżej trzeba wejść. Ale naprawdę tutaj już się zaczynają takie, jak widać, <laughs> takie problemy. No właśnie. Nie ma opcji, żebym to zrobił. Bez tego. Bez niestety pom- pomocy umiejętności. Żeby to nie trwało. Ale głośno. Żeby to nie trwało też kurczę latami. Więc tylko tak na szybko pokażę, jak wygląda ten finish. O kurde. Nie! No, wydaje mi się, że tutaj trzeba wskoczyć. Nie mam pojęcia jak, ale no ten. No i teraz na ten element. Mhm, mhm. Takie łatwe niby się wydaje, a tu za łatwo nie jest. Dobra, pomóżmy sobie trochę umiejętnościami. Aha. Nawet... No nie! <laughs> Nawet tymi nie wychodzi. O! Jesteśmy. Dobra, trudno, nieważne. Tutaj się kończy. Się wskakuje po tych dwóch i tutaj jest taki pucharek z misiem. Misiem w środku. Tak mi się wydaje. No, więc całkiem uroczy sekrecik. A jestem jeszcze ciekaw, ciekaw, czy można tam... O nie, nie można tam. I jakieś dziwne te... No, więc mamy pucharek. No, więc zdobyliśmy pucharek. Super. No i możemy zejść na dół i zacząć sobie ten tor od nowa. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Taki mały sekrecik na szybko. Jedyny, jaki w sumie do tej pory widziałem w Valorancie. Nie wiem, czy jest więcej. Na pewno będę szukać. No i dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa, pa.